Strażnicy graniczni bronią się przed atakami nielegalnych migrantów oraz falą hejtu ze strony opozycji. Były ostrzeżenia przed Rosją, ale rząd Donalda Tuska nie chciał o nich słyszeć. Niemieckie interesy Donalda Tuska w polskich wyborach.
Z promowaniem niemieckich interesów w Europie i w Polsce nigdy problemu nie miał Donald Tusk. O lukratywnym stanowisku dla Tuska premier dowiedział się na szczycie w Grenadzie.
Tam na Radzie dowiedziałem się również, że Donald Tusk ma obiecane stanowisko.
Możemy być krajem, który albo broni swoich interesów, nie oglądając się na współpracę Moskwy z Berlinem, albo być tylko łącznikiem między tymi dwoma stolicami. Za rolę łącznika można liczyć na prezenty. Tusk tylko od lutego do szesnastego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku otrzymał od Putina talerz ze złoceniami, ikonę w kolorze srebrnym i złotym i ten drogocenny wazon.
Ludzie doświadczeni w boju, komandosi i praktycy, generał Wiesław Kukuła i generał Maciej Klisz to nowi dowódcy w polskiej armii.
Generał Wiesław Kukuła, komandos, praktyk i ceniony dowódca. Był między innymi dowódcą elitarnej jednostki wojskowej komandosów w Lublińcu. Potem od podstaw organizował Wojska Obrony Terytorialnej, których pomysłodawcą był Antoni Macierewicz. W O T współtworzył również nowy dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych, generał Maciej Klisz. Skuteczność tego dowodzenia widać po Wojskach Obrony Terytorialnej. Dzisiaj to prawie czterdzieści tysięcy żołnierzy. Tworzenie W O T-u było strzałem w dziesiątkę.
Przed chwilą otrzymałem informację o dymisjach kolejnych dziesięciu wysokich oficerów.
Mieliśmy do czynienia z żałosną inscenizacją Donalda Tuska.
Sztab generalny to jest kilkuset oficerów i w każdym półroczu jakaś grupa idzie na emeryturę.
P O upiera się przy swoim i pyta o wariant siłowy po wyborach.
My musimy dzisiaj tą siłę militarną naprawdę poważną zbudować.
A co równie ważne, Polacy te działania popierają.
Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.